Czym różni się myjnia automatyczna bezdotykowa od myjni automatycznej szczotkowej, która stoi w pomieszczeniu obok? E, odpowiedź jest banalna, ta ma szczotki, ta nie ma szczotek, ale dla nas najistotniejszy jest punkt widzenia klienta. I teraz ta myjnia jest dedykowana dla ludzi, którzy nie lubią samodzielnie myć samochodu i boją się, że szczotki porysują im auto. I takich ludzi na rynku jest naprawdę bardzo, bardzo dużo i na dzień dzisiejszy oni nie mają się gdzie podziać. E, także ta zasadnicza różnica wynika z tego, kto jest naszym docelowym klientem. Dodatkowo myjnia szczotkowa jest zdecydowanie bardziej skomplikowana, ma zdecydowanie więcej silników, czujników, e, i elementów, e, o które trzeba dbać, łożysk i tak dalej. To urządzenie jest zdecydowanie prostsze i przez to ono jest tańsze przy zbliżonym efekcie mycia, no i wymaga mniej obsługi, ta obsługa jest prostsza i osoby, które obsługują i serwisują myjnie bezdotykowe samoobsługowe, są również w stanie serwisować to urządzenie.